Polubicze to jedna z największych miejscowości gminy Wisznice.
Jej historia sięga co najmniej piętnastego wieku, a pierwsze zapiski pochodzą z tysiąc czterysta trzydziestego drugiego roku.
Przywiązanie do tradycji i wiary widać tu niemal na każdym kroku.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom.
Jednym z malowniczych przykładów lokalnego patriotyzmu jest ten dom z ołtarzykiem i kopią obrazu Matki Bożej Kodeńskiej, własnoręcznie namalowanym przez jego właścicielkę, Mariannę Czech-Godlewską.
Cieszę się, że zwróciliście uwagę na ten obraz i na moją chatkę.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas.
Od dwa tysiące trzynastego roku lokalne tradycje pielęgnuje w Polubiczach prężnie działające Koło Gospodyń Wiejskich.
Kontynuujemy działalność naszych kobiet, które od pięćdziesiątego siódmego roku działały tutaj. Takim przykładem kontynuowania są wieńce wyplatane przez nas. Te wieńce reprezentują naszą gminę na dożynkach powiatowych oraz wojewódzkich.
W Polubiczach nie brakuje też szydełkowania, haftowania i innych prac rękodzielniczych. Członkinie Koła Gospodyń Wiejskich z powodzeniem łączą przywiązanie do bogatej tradycji i historii regionu z nowoczesnością. Tak jest w śpiewie, nawet religijnym.
Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w Tobie ufność mam.
Podobne połączenie tradycji z nowoczesnością w Polubiczach widać również w kuchni.
Na przykład buraki królowały kiedyś w kuchni. Teraz z, z buraków czerwonych robimy carpaccio w nowoczesnym wydaniu z na rukoli, z, z serem feta, z sosem balsamicznym.
Oprócz tego w Polubiczach na różne sposoby przyrządzane są kartacze, placki ziemniaczane, pierogi i mnóstwo innych smakołyków. Aktywność tutejszych pań syci całą miejscowość nie tylko pysznymi daniami. To właśnie Koło Gospodyń Wiejskich pozyskało na szkolenia nowoczesne komputery.
Panie mają tutaj w szkole zajęcia komputerowe. W roku szkolnym dzieci korzystają z tych urządzeń.
To już udało się osiągnąć, ale w Polubiczach panie mają głowy pełne pomysłów, a to daje pewność, że o ich działaniach usłyszymy jeszcze nie raz.